Volkswagen Tiguan. Dzień dobry. Proszę pani, te hamulce, o których kolega panią informował, one są zregenerowane. Chodzi o tylne zaciski. No te tarcze, podobno pani nie chciała ich robić, ale one tak dla pani informacji, to jest stan tragiczny. Tarcze z klockami powinny być z tyłu wymienione. Z przodu zresztą jest niewiele lepiej. Troszeczkę lepiej jest, ale niewiele. Także też tak naprawdę powinno być to wymienione. Kolega wspominał, że pani będzie jechała na przegląd tym samochodem. To tak wizualnie, co się koledze w oczy rzuciło, jak podnosił to auto, to tak, z tyłu tuleje w wahaczach są pozrywane ze starości, poniszczone, popróchniałe. Natomiast tutaj być może na przeglądzie się diagnosta do tego nie przyczepi, bo na tylne zawieszenie nie zwracają często uwagi, aczkolwiek nawet jeśli się nie przyczepi, to żeby pani miała na uwadze, że tylne zawieszenie jest do zrobienia, bo jest porozrywane i popękane. Do tego układ wydechowy. To wszystko czarne tutaj to jest obkopcone, bo ten wydech się rozwarstwia, robi się nieszczelny. To są wszystko spaliny, które uciekają. Do tego diagnosta się może przyczepić. Tak samo tutaj jest łączenie dwóch rur i też tutaj, no ta uszczelka, niech pani zobaczy, jak to wygląda. To się wszystko tutaj rozpada, to by trzeba było rozłączyć, zobaczyć, czy tam się da to oczyścić, uszczelnić, bo tu wszystko, te spaliny, które uciekają, to tutaj w bok. Tutaj na tej nieszczelności. Dalej, kolejna rzecz na układzie wydechowym, siatka elastyczna, pęknięta. Ten silnik pracuje głośniej przez to, że układ wydechowy jest nieszczelny, bo jest tutaj pęknięta siatka, no i też to widać, że tutaj to leci, więc do tego też jak najbardziej diagnosta się może przyczepić. Kolejna rzecz, wycieki z silnika. Tutaj widać, że miska olejowa jest mokra, ale to jest też tak na łączeniu z rozrządem i tak naprawdę gdyby pani chciała to robić, trzeba by było umyć ten silnik i zobaczyć, skąd jest ten wyciek. Do wycieków takich również diagnosta może się przyczepić. No i tu kolejna jeszcze rzecz, rozerwana poduszka silnika. Tutaj w tym miejscu zaczyna się rozrywać. Oczywiście jak ten silnik pracuje, to ta guma pęka tutaj dalej i się rozchodzi. No i to jest coraz mocniej zaczyna być rozrywana ta poduszka. Ale do tego diagnosta najprawdopodobniej się nie przyczepi. Najważniejsze rzeczy, układ wydechowy, wycieki z silnika. To pod kątem przeglądu. Jeśli spojrzy na tarczę, to może powiedzieć, że jest źle. Bo siłę hamowania, jaką sobie sprawdzą tam na tych rolkach, które się kręcą 5 km na godzinę, prawdopodobnie się nie przyczepią. Bo to tam zaciśnie klocek na tej tarczy pordzewiałej i może być, że siłę hamowania pokaże dobrą, aczkolwiek hamulce nie są tutaj mocną stroną w tym aucie. Do wymiany są tak naprawdę i przednie, i tylne tarcze razem z klockami.
No i to tylne zawieszenie, nawet jeśli się na przeglądzie do tego nie przyczepią, to żeby pani miała na uwadze, że te tuleje już są no, zmasakrowane przez czas, przez przebieg samochodu. No się po prostu rozpadają. Także to tak informacyjnie. Gdyby pani chciała coś zrobić z tych rzeczy, to oczywiście proszę dać znać. Do usłyszenia, dziękuję.